Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. O ile wcześniej wspominałem, że nie zamierzam przez cztery tygodnie pokazywać tych całych ćwiczeń, bo ćwiczę w czterotygodniowych blokach, to idąc tutaj na siłownię wpadłem na pomysł, że być może pokażę rozgrzewki, wprawki, albo powiem, dlaczego robię jakieś ćwiczenie. Myślę, że to będą takie fajne triki i pokazanie Wam, że pewne niuanse mają sens. I być może albo coś podpatrzycie, albo będziecie wiedzieli, dlaczego to robicie. Bo często jest tak, że idę sobie w siłownię, z kimś tam rozmawiam, jakaś gadka szmatka i mówię gościu, dlaczego wykonujesz to ćwiczenie? I mu po prostu już łeb wybucha. Dostaje błędów, wysypał się system, bo on nie ma pojęcia, dlaczego to robi. Ktoś tak napisał, dostał taką rozpiskę, albo po prostu za kimś powtarza i nie wie, czemu coś służy. <laughs> Więc tutaj, jak będziecie mnie śledzić, to po prostu znacie, dlaczego ja coś stosuję i dlaczego wy możecie coś zastosować. I pierwsze, co tu będzie, o, widzicie? To reverse banded, bo od góry są gumy, rows, sobie robimy na ławce przed wyciskaniem. Dlaczego? Wy nie musicie robić. Ja robię, ponieważ mam problem ze schodzeniem przy wyciskaniu i nie pracuję plecami. I to jest mój największy problem wyciskania. Dlatego na rozgrzewkę dziesięć razy dziesięć ja sobie po prostu tak spompuję plecy i przez to, że będę leżał na ławce, będę musiał przyciągać sztangę i pracować plecami i bum. Zresztą zobaczycie. Druga sprawa dotycząca treningu, właściwie dzisiejszej jednostki, która jest godna przemyślenia, to wiosłowanie. Jeżeli jesteś początkujący i wiosłujesz na wolnym ciężarze, nie odczujesz z tym żadnego problemu. Nawet jeżeli to będzie ego rows, tak? Czyli zapierdolimy za dużo ciężaru i będziemy wiosłować, używając nie tylko pleców, ale biodra, prostownika. Jednak na pewnym poziomie zaawansowania, który nie jest wcale tak duży, zaczyna się pojawiać problem.
Jeżeli wiosłujemy na wolnym ciężarze, to niestety ten prostownik i tak będzie pracował. A jeżeli trenujemy systemem góra-dół, są różne systemy góra-dół, jak trenuję akurat trzy pięć jeden, ale najczęściej ten system się stosuje w powerliftingu właściwie, to może się pojawić problem, że na kolejnym dniu, kiedy będziemy robić martwe ciągi, ten prostownik będzie zmęczony i przez to będą szły nam gorzej martwe ciągi. I tutaj mamy właściwie dwa rozwiązania, jakie możemy zrobić, takie najbardziej łopatologiczne. Pierwsze to robić wiosła w podporze, czyli seal rows, incline seal rows, jednorącz, dwurącz, pulley rows. Oczywiście ściągania, podciągania tutaj nie przeszkadzają, tak? Bo nie prostujemy prostownikiem, tak? Chodzi mi tutaj o wiosła, a nie podciągania. Czy regresję podciągania, bo tak można lat pull down nazwać. Tylko po prostu załóżmy overhead row, bent over rows. No to te ćwiczenia wtedy zastępujemy sobie czymś nawet na maszynie, na wyciągu. I wtedy nie mamy spompowanego prostownika i idą dobrze martwe ciągi, załóżmy na drugi dzień, czy siady. Inną możliwością jest natomiast przełożyć te wiosła, jeżeli chcemy je zrobić z wolnym ciężarem, albo ogólnie wszystkie wiosła do dnia dołu. Tylko tutaj już z praktyki, przynajmniej u mnie, pojawia się problem. Zrobiłem martwe ciągi, zrobiłem good morningi i powiedzmy, dobra, poleciałem w kulki i następne ćwiczenia zrobiłem no tak lekkie sobie na pompę. Ale mimo wszystko po martwych ciągach, po good morningach i załóżmy czymś ciężkim na brzuch, czy spacerze farmera załóżmy, już tych wioseł się nie chce zrobić, albo robi się je bardzo na odpierdol. Więc ostatecznie wolę te wiosła robić w dzień góry, po prostu z podporą. Czy to na ławce, czy używając maszyny, czy używając wyciągu. Stosuję wtedy mniejszy ciężar, pełen zakres ruchu, bo zależy mi przede wszystkim na hipertrofii tych pleców. Ostatnim takim przemyśleniem dotyczącym dzisiejszego treningu e, według mnie będzie wybór moich ćwiczeń na biceps. E, biceps to zdecydowanie wizualnie i siłowo e, moja słaba partia. I zastanawiałem się, dlaczego tak może być. Zanim tak się zastanowiłem, to stwierdziłem, że ten biceps mnie, wiecie, na czym ogranicza? Na przykład na wyciskaniu, bo odbiera mi stabilizację. Ale wróćmy do bicepsa.
Dlaczego robię uginania nachwytem, a nie podchwytem, jak to się w większości robi? Dlatego, że oprócz bicepsa tutaj mamy przedramię, <laughs> które u mnie też jest malutkie. I w momencie, kiedy robi, robimy uginanie na biceps nachwytem, żeby nam sztanga nie wypadła z rąk, musimy mocno zaciskać dłoń. Wtedy pojawia się dodatkowa praca izometryczna przedramienia. Wiem, że od samej izometrii nie urośniemy, dlatego na przedramię będę zrobił także inne ćwiczenia. Jednak jest to jakiś dodatkowy bodziec, który też może wywołać pozytywne adaptacje. E, takim dodatkowym trikiem jeszcze, który pozwoli Wam aktywować przedramię w ćwiczeniach jak wiosło, jak uginanie na biceps. To oprócz oczywiście zaciśnięcia pięści, bo wiele osób o tym zapomina. Sami sobie zobaczcie. Macie tutaj ten przedramię, no i sobie wiosłujecie, załóżmy, wykonujemy no taki ruch. No i to się nic nie dzieje właściwie, no trochę tam ten ciężar wywoła tego napięcia izometrycznego. No ale jeżeli zaciśniemy mocno dłoń na sztandze, no to ten mięsień się napnie. No i oprócz tego można zastosować tak zwane fat gripy. Słyszeliście o fat gripach? Tutaj Seba gdzieś ma schowane, nie będę wam pokazywał, jak wpiszecie w Google, to będzie. Fat grip to jest taka gąbeczka, która poszerza po prostu uchwyt na sztandze. To sobie zakładam na hantelki, na sztangę. No i efekt jest taki sam. Musimy mocniej zaciskać dłoń i przedramię jest bardziej aktywowane. Cześć, drugi dzień treningowy i tutaj kolejne takie przemyślenie dotyczące e, good morningu, bo czym się różni good morning od przysiadu? W przysiadzie sztanga jest nad śródstopiem, w good morningu jest przed śródstopiem. I wiele osób, jak zaczyna good morningi i nigdy ich wcześniej nie robiło, to zaczyna uginać bardzo kolana. I wtedy co nam wychodzi? Jedna trzecia przysiadu. Więc starajcie się te kolana jak najmniej uginać, przynajmniej w tych podstawowych wersjach good morningów, bo oczywiście jest wersja good morningu, gdzie się ugina kolana, gdzie się specjalnie robi garba. Ale w tej podstawowej wy chcecie wykonać ruch hip hinge, czyli pracę w biodrze. Sztangę możecie dowolnie ułożyć, czy high barem, czy low barem. Jednak pamiętajcie o tym, żeby ten tyłek wypiąć jak najbardziej w tył, spiąć go i jak najbardziej wrócić, a nie uginać kolana i robić z tego przysiad.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy trening, to takie przemyślenie, bo wiele osób mówi, że bolą ich łokcie przy jakichś ćwiczeniach bądź skull crusherach. I tutaj taka moja mała rada, właściwie przemyślenie. E, bo jednym z największych błędów jest to, że robicie tylko e, wyprosty na wyciągu i używacie dodatkowo sztangi łamanej. Przez to przyczep tu przy łokciu jest mniej obciążony. Nie dostaje odpowiedniego bodźca. Nie wzmacniają się tam ścięgna. I w tym momencie, kiedy zaczynacie robić coś ciężkiego, to napierdalają was te łokcie. Więc jakie to jest rozwiązanie? Po pierwsze, robić skull crushery zwykłą sztangą, niełamaną. I na pewno wtedy będą was łokcie boleć. Lub okolice przy łokciu. Ale zróbcie tak, że zacznijcie sobie te skull crushery od, nie wiem, dwudziestu pięciu powtórzeń. Naprawdę prostą sztangą. Na następnym treningu zróbcie, nie wiem, dwadzieścia dwa w serii. Później dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. I schodźcie z powtórzeniami, dokładając ciężaru. Eee, możecie to robić wolniej, możecie jedno powtórzenie obcinać, dwa, trzy, ale zacznijcie właśnie od tych e, wysokich powtórzeń. Oprócz tego e, dodajcie do treningu, hmm, czy tam pushdowny na triceps, czy wyprosty, e, jakkolwiek, e, z gumą, na nie wiem, pięćdziesiąt powtórzeń. Pyk, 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 pyk. Te okolice tutaj będą lepiej ukrwione. Spróbujcie, tak jak mówiłem, skull crushery, sztanga prosta, duży zakres powtórzeń, mały ciężar, dużo wyprostów z gumą, dużą liczbą powtórzeń i to po prostu progresujcie. A to coraz grubsza guma i mniej powtórzeń. Na wyciągu też to oczywiście musi, możecie zrobić, nie musicie mieć gumy. I to samo z skull crusherami. I dajcie znać za dwa trzy miesiące, czy was bolą łokcie. Zapewne was nie będą już boleć. Nie ma za co, Borsuku. Dziękujemy. Cześć, siemanko, witajcie na kolejnym treningu Upper. Jestem szczęśliwy, bo w końcu dostałem fotki z sesji zdjęciowej. Niech one tam się przewijają w tle. Myślę, że to fajnie wyszło. Właśnie taką formę chciałem. Od początku mówiłem, pisałem na wykopie, że moim celem nie jest pocięcie pośladków. Nie jestem kulturystą, nie przygotowałem się do zawodów. Chciałem zrobić fajną formę dla siebie, atletyczną.
I myślę, że tak wyszło. Tym bardziej się cieszę, bo się rozkleiłem tam zdrowotnie na ostatnie trzy dni i nie wyglądałem właściwie najlepiej w tym dniu, ale pan Sylwester Szymczuk zrobił zajebistą, profesjonalną robotę i myślę, że to fajnie wygląda. I chciałem tutaj od razu podziękować Arkadiuszowi Czerwowi, że mi pomógł w tej redukcji. Fajnie to wyszło, bo skończyłem na wysokich kaloriach, nie było jakichś przebojów zdrowotnych. I ogólnie wszystko kończyło się dobrze, z redukcji też wyszedłem fajnie, jakoś mnie nie zalewa. O, coś tam jeszcze jest, choć wiadomo, że ten poziom tkanki tłuszczowej nie jest tak niski. I po prostu tutaj całe serducho dla niego, bo nawet jak był na wakacjach, codziennie do mnie pisał rano i o to mi właściwie chodziło, żeby to nie było sztywne rzucenie rozpiski na ryj. Oczywiście tylko dietetycznie tam Marek mnie prowadził, bo programowanie treningowe sam robiłem. Dietetycznie też mam się oczywiście sam prowadził, mam wiedzę, know-how, tylko po prostu potrzebowałem kogoś z boku, na zasadzie przyjaciela, żeby mnie ograniczał, żeby powiedział: Adam, wyluzuj, nie obcinaj kalorii, nie napierdalaj tyle cardio. I Arek tutaj się spisał znakomicie i dzięki temu się nie zajechałem na śmierć jak rok temu. Chciałem podziękować oczywiście Intruderowi z Wykopu, bo dzięki niemu zrobiłem największy przełom siłowy, najwięcej masy dołożyłem. I gdyby nie on, to na pewno bym gorzej wyglądał w perspektywie lat, miał gorsze wyniki. Chciałbym podziękować jeszcze tutaj Kasi, Mateuszowi z Toruńskiej Strefy Siły, które prowadzą, Sebastianowi Foksińskiemu, Mateuszowi Czyżmowskiemu, Parulskiemu, Kasprowi Zielińskiemu, po prostu chłopaki i dziewczyny, wszyscy mi po prostu pomogliście, bez was też bym był w mopej dupie, żonie, przede wszystkim córce, bo chłop wychodził z domu, ciągle ćwiczył na siłowni, napierdalał cardio, to też jest, wiecie, męczące, wymaga poświęceń, wymaga czasu. Jak człowiek jest głodny, to też jest po prostu mniej cierpliwy. I właściwie chciałem powiedzieć, że dwa razy się zastanówcie. Po pierwsze, z mocnym redukowaniem, czy to ma po prostu sens, czy macie odpowiednie otoczenie, żeby to akceptowało. No ze środkami myślę podobnie. Najpierw sobie ułóżcie życie osobiste, a później dopiero się bawcie w takie rzeczy, bo naprawdę dużo można stracić, jeżeli to nie jest ułożone. A jeżeli jest ułożone, to jest jakieś zrozumienie. I tyle. A samo tutaj sesję chciałbym dedykować mojemu dziadkowi, który tutaj mm, niestety zmarł w tym roku.
Był też amatorskim sportowcem i wiele mnie po prostu nauczył, nawet pogody ducha, wytrwałości. I właściwie zaszczepił we mnie jakiś sport, chęć do niego od zawsze, od dziecka, mimo że były przerwy, mimo że powiedzmy nie zawsze on był, to jednak teraz już kilka lat się w, nie, w, w niego bawię. A teraz co? Zasuwamy na trening i jak coś mi wpadnie do głowy, no to od razu e, damy jakiegoś kolejnego tipa. No, a później jeszcze następny dzień będą dwa treningi, jeden dołu, drugi góry. E, I dalej zakończymy chyba odcinek. Zobaczymy, choć w sobotę mamy Wigilię tutaj na siłowni, a w poniedziałek robię tatuaż. O, dzisiaj udało się w końcu zrobić siady, bo niestety tydzień temu nawet sto dwadzieścia kilo mnie pokonało przez to pompę. Dzisiaj fajnie weszło sto sześćdziesiąt z zapasem. Później powiedzmy osrałem zbroję, <laughs> sto osiemdziesiąt nie zrobiłem. Nadal śmieszne ciężary, ale się cieszę, że w ogóle te siady mogę jakkolwiek zrobić i myślę, że z treningu na treningu to będzie bardzo dynamicznie szło do przodu, choć sobie dałem takie założenie, że do końca miesiąca, do końca tego bloku treningowego nic na siłę, żadnych amrapów, żadnych serii do dziesięciu R P, wszystko z zapasem, wszystko lekko, żeby po prostu dać tutaj dodatkowe pole do, dla organizmu do dojścia do homeostazy, żeby te wszystkie ścięgna, stawy się poregenerowały. Układ nerwowy i dopiero od nowego roku wejdziemy na ciężary, oczywiście też stopniowo, żeby nie było za dużego przeskoku. No a póki co to wygląda jak wygląda. Czy jeszcze coś w tym tygodniu trafi do vloga? Po prostu zobaczymy, czy będzie po prostu coś ciekawego. Jak nie będzie co, no to trzymajcie się do następnego. A jak będzie, no to do następnej wrzuty. I tutaj dogrywka na sam koniec vloga. Nie nagrywałem ostatniego treningu, bo akurat były zajęcia i nie chciałem przeszkadzać, jednak naszła mnie kolejna refleksja, porada, którą mogę Wam dać. Robiłem floor pressy. Jak widzę, większość osób, które robi floor pressy, to jest tragedia. Bo o co chodzi? Żeby tutaj w tym ćwiczeniu oddzielić fazę koncentryczną od ekscentrycznej. A niektórzy po prostu schodzą ze sztangą, dotykają albo wręcz odbijają sztangę od ziemi. Albo zaczynają mostkować i sobie pomagać leg drive'em. A to zupełnie nie o to chodzi. Po pierwsze, leżycie na ziemi, żeby eliminować leg drive, więc sobie połóżcie nogi luźno. Po drugie, jeżeli schodzicie ze sztangą na dół, zróbcie z dwie trzy sekundy pauzy na dole, żeby te fazy oddzielić. I wtedy to jest floor press, którym możecie zaatakować te rzeczy, które chcecie. Bo tak to właściwie Robicie takie spot press. No to równie dobrze możecie zrobić się na ławce. Dlaczego wtedy robić floor pressa? Bo prawda jest taka, że we floor pressie zrobicie mniejszy wynik niż w bench pressie. A jak ktoś zaczyna odbijać, to nagle robi w floor pressie większy wynik <laughs> niż na ławce. A czy to ma logikę? Ławka wam pomaga i dzięki ławce zrobicie leg drive między innymi. To chyba coś jest nie tak. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, myślę. E, oprócz tego jeszcze byliśmy z żoną na Wigilii, mm, tutaj siłownianej, było super, fajna zabawa. E, sobie ze wszystkim pogadaliśmy, pojedliśmy, było smacznie. E, a co przyniesie następny tydzień, zobaczymy. Między innymi tutaj na jednej i drugiej stronie kamery.